Ej, dobra, ziomeczki, to jest jakaś paranoja. Umówiłem się z Juli na Milionowicach, że będziemy nagrywać chowanego, ale to, co zobaczyły moje oczy, to jest jakaś katastrofa. Juli próbuje mnie podglądać, jak gdyby nigdy nic, tylko bardzo dziwnym trafem, słuchajcie. <laughs> Ma hełm i potkę w ręce. Ej, to jest totalna masakra. Ja jej dałem jakiś czas temu normalnie poteczki na niewidkę, tak? No, żeby była niewidzialna, żeby mogła nas podglądać, ale ona <laughs> lata, patrzcie tutaj, z potką w łapie i z hełmem, bo zapomniała normalnie go zdjąć. Teraz oczywiście ona mnie nie słyszy, ale za dosłownie sekundę ja się odciszę, słuchajcie, i będę słyszał wszystko, co ona mówi. Będę widział wszystko, co ona robi z tym hełmem, ale zarazem będę udawał, że jej nie słyszę. Nie będę odpowiadał jej na żadne pytania i tak dalej, więc może być naprawdę grubo. Oglądajcie ten film do końca i subskrybujcie kanał. Klikajcie teraz suba i klikajcie teraz koniecznie dzwonek. Kurde, no miała tutaj być Juli, słuchajcie. Miała tutaj być Juli, nie mam bladego pojęcia, gdzie ona w tym momencie się znajduje, ale no skoro jej tutaj, słuchajcie, nie ma, no to my musimy jej po prostu poszukać, bo ja absolutnie nigdzie jej nie widzę.
No, idę za nim, a on co tutaj będzie robił? Dobra. Ej, typie.
Jest na serwerze, patrzcie, klikam tab, normalnie. Coś mnie jeszcze, ale co mnie tutaj uderza? Kurde, ej! Kwiatek mnie uderza?
Ej, ale nice są te pateczki, on mnie w ogóle nie widzi.
Nie. Ej, nie, niemożliwe to jest. Co mnie tutaj uderzyło? No kurczę, czyżby... Nie, no przecież Juli na pewno by mnie nie podglądała. Skąd ona miałaby potkę na niewidzialność? Nie mam bladego pojęcia, ale jest na serwerze.
Dobra, co on będzie dzisiaj robił? Jestem ciekawa, jak on jest ten.
Dobra, to mam pomysł. Może przejdziemy się w takim razie normalnie tam do niej i jej poszukamy, no bo skoro ona nie jest w stanie przyjść tutaj na czas, no to ja nie wiem, ja po prostu nie wiem.
Chodź tu.
A może ej, ja ją bym zwabił tutaj normalnie takim świniakiem. Ty, Juli, byś wzięła świniaka? Patrz, możemy tutaj zrobić.
Nie, nie wezmę tego, nie wezmę tego, bo on...
O, patrz, rzuciłem sygnał! Sygnał jak dla samolotów, jak jesteś na wyspie rozbity, to rzucasz taki sygnał, nie?
Nie, bo tu wrzucił ogień specjalnie.
Nie? O kurde, tutaj zaczyna się, słuchajcie, jarać wszystko.
O nie, o nie, o nie, dlaczego to się jara?
Może ja to zgaszę. Ej, w ogóle, słuchajcie, ona trzyma. Jeszcze w dodatku tutaj, słuchajcie. Ej, dobra, ziomeczki, przypał. Przez chwilę wydawało mi się, że ona mnie słyszy i zacząłem gadać, że widać jej miecz i tak dalej, co byłoby totalną wtopą, ale dobra, ustalmy sobie fakty. Słuchajcie, ona mnie nie słyszy, ja ją słyszę. Ona mnie widzi, ale ja też ją widzę i to jest w tym wszystkim, słuchajcie, najlepsze. Dobra, ona dalej tam jest. Ej, nie, no normalnie z mieczem łazi. Myślę, że jej nie widać. Ej, to jest totalna masakra. Nie no, to w takim razie, skoro, słuchajcie, Juli tutaj nie ma, tak?
I a on słyszy te dźwięki, jak ja tutaj chodzę po tym?
Powiedzmy sobie szczerze, no nie? Że jej tutaj nie ma, no to my możemy teraz bezkarnie pójść, tak?
Chyba nie.
Możemy, słuchajcie, tam bezkarnie pójść i wszystko sobie porobić, co nam się żywnie by podobało.
Ej, nie, on idzie do mojej wioski.
Więc pójdziemy sobie do tej wioski. Pójdziemy sobie tutaj ładnie, pięknie.
Dobra, będziemy to jakoś polować.
O kurde, tam w ogóle jakiś domek jest. Trzeba by było to obczaić, no nie? Ej, mogliśmy tam pójść i go spalić, ale ona by się wkurzyła w ogóle.
No chodź tu, chodź tu.
Ona gada do mnie, że mam do niej przyjść.
Nie, nie, bo to się... Gdzie on idzie?
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ja w ogóle, słuchajcie, zgarnąłem sobie obsydian. Na całe szczęście mam ze sobą obsydian, więc będę...
Nie, on lata!
On lata, nie? Dobra, słuchajcie, poczekam na nią. Ale będę w stanie zbudować, słuchajcie, na przykład jakiś klocek z obsydianu, w którym potem ją zamknę. Dobra, zaczniemy sobie dość delikatnie. Zacznę sobie od zbierania kwiatków, tak? U niej, na jej oczach, żeby ona się tutaj, słuchajcie, delikatnie wkurzy.
Nie, co ty robisz? Ale dlaczego psujesz moje kwiatki w ogóle?
O kurde, lampka? Co tutaj robi lampka? Niemożliwe, słuchajcie. Kto by postawił tutaj...
O, zostaw te kwiaty w ogóle.
Ej, Jest ktoś w stanie powiedzieć, kto by postawił tą lampkę? Bo nie mam bladego pojęcia, ale dobra, rozwalę ją. W takim razie, słuchajcie, lecimy dalej tutaj z kwiateczkami, fajne kwiatki.
I psuje mi kwiaty, a ja potem je będę zbierać, bo już nie mam żadnych kwiatów.
Tutaj. Nie ma żadnych kwiatów, kurczę, no dobra, no to w takim razie myślę, że możemy psuć je dalej, tak? No nie no, przecież ona, jej tutaj nie ma, tak?
Nie, zostaw, tylko kaktusa zostaw.
My jej przecież tutaj nie widzimy. Dobra, zaczęła gadać o kaktusie, więc słuchajcie, tamtego nie rozwalę, bo to by było podejrzane. Ale tego zacznę rozwalać, żeby to, słuchajcie, wiecie, nie było zbyt podejrzane.
No nie!
O kurde, ty patrz.
Zostaw, to jest mój.
Ona chciała coś, słuchajcie, tutaj pode mną postawić, ale dobra, to jest jeszcze jeden kaktusik, więc myślę, że śmiało możemy sobie tutaj podejść.
Zostaw moje Nie, ja je wezmę pierwsza.
Patrz tutaj, gdzie... Ona... Czy ona też rozwaliła tego kaktusa, którego ja miałem Nie, to jest autentycznie za mocne.
Dobra, ja to ogarnął, nie ogarnął.
Nie, słuchajcie, to jest w ogóle takie wielkie XD. Dobra, wejdziemy sobie tutaj, słuchajcie, do naszego domku. Ona zaczyna mnie bić, nie wiem z jakiego powodu.
Będziesz chciał z tego domku.
Ja bym chciał tutaj znaleźć koty i słuchaj...
Ej, gdzie on tak szybko poszedł?
O, jest kot Ponczuś. No dobrze, to co byś powiedział, panie kocie Ponczusiu, gdybyśmy cię tutaj delikatnie...
Ale zostaw dzidziusia.
Ona trzyma zapalniczkę!
Nie!
Ona ma zapalniczkę. Ej, ja nie wiem, co się, słuchajcie, dzieje.
O nie, co on mi tu stawia? Nie, bo ja potem tego nie rozwalę.
Ale słuchajcie, ja go tutaj, patrzcie, obsydian... O kurde, uderza mnie.
Przestań.
Ej, uderza mnie. Ja oczywiście dalej udaję, że... Nie, no, o co chodzi w ogóle tutaj? Kot Pączek, nie no, ma tutaj trochę miejsca, ale jest zaobsydianowany. Dobra, pójdziemy sobie w takim razie teraz na górę.
Nie no, zostaw pączusia.
Tutaj przecież tych kotów było... O, jest więcej kotów. Jest tutaj Denis, jest tutaj, słuchajcie, jakiś kolejny rudy kotek.
Jego tak szybko...
Dobra, możemy je także zaobsydianować, udając, że przecież nie, no Juli przy nas nie ma, na pewno ona by się tutaj nie wkurzyła.
Ej, ja chcę się podpalić. Nie mogę podpalić go?
Dobra, tutaj ciach, zrobimy... Ej, ona nie wie gdzie... <gasps> Ej, ona nie wiedziała, jak działa zapalniczka, co?
Nie, a jak to się gasi? Jak to się gasi? O, zgasiłam.
O kurde, bele, chciała mnie podpalić, kumacie?
Jezus Maria. <laughs> Czemu ja nie mogę jego podpalić?
Ej, to jest nie...
Kurde.
Ej, przecież oczywiście, że może mnie podpalić. Co jest w ogóle? Nie rozumiem.
No nie, zabudował koty! W ogóle co za typ.
Zabudowałem jej kot. Ej, ona zepsuła blok. Nie, ona też ma obsydian.
A i on to... Jak on to potem psuł?
Ej, skąd ona obsydian? Nie chcę patrzeć, słuchajcie, centralnie i w kamerę, więc mogę tutaj stać czasem na F5, no nie, żeby to nie było podejrzane, ale...
No nie, no ci nie wyjdą, no.
Skąd ona ma obsydian? No dobra, obsydian może miała, ale dlaczego w ekwipunku akurat?
Podbuduj koty!
Ty, dobra, bije mnie, bije mnie, dobra, zwiewam, słuchajcie, na dół, zwiewam w takim razie tutaj na dół. Zejdziemy sobie, czekajcie, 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 tędy i możemy...
Jeszcze znajdzie inne koty i też coś z nimi zrobi. Nie, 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 nie.
O, pójdziemy, słuchajcie, do tej normalnie osady kotów, do tego domku kotów i tam, słuchajcie, je zaobsydianujemy na jej oczach.
Gdzie idziesz? Nie, zostaw koniki. Pewnie idzie coś z konikami. Ja go zabuduję zaraz, jak on tam będzie.
Z konikami, ta, z konikami. Ej, kurde, ale to jest wielki dom. Trzeba będzie to obczaić, ale patrzcie, ile... Dobra, tu są koty.
Co tu zrobisz? Możesz je nakarmić.
Ewidentnie tu są koty. Mogę je nakarmić? Dobra, mogę dać ci kurczaka. Chcesz kurczaka? <laughs> Dobra, masz...
A jak ja go zabuduję?
O nie, to jest mój kot!
Zabuduję go?
Wracaj tu! Wracaj! A, poszedł sobie lulać.
O, tu go zabuduję.
Dobra, masz tutaj, stary, w takim razie. Ej, ona mnie...
Co? Czy ona właśnie mnie zabudowała?
No i co? I co?
Ej, dobra, to już jest niemiłe.
<laughs>
Ja jej nie zabudowałem, ale mam pomysł. Skoro, słuchajcie, ona próbuje mnie zabudować, to ja będę mógł przy pomocy 44 bloków obsydianu ją zabudować w klocku obsa.
Ja mam jego ciciusia tutaj, a to nie jest mój kot w sumie. Dobra.
Ej, ale patrzcie, ja mogę sobie rozbić szybę i normalnie tutaj wyjść, tylko że ona to widzi, więc czekajcie, ja bym zrobił tak, żeby ona mnie nie widziała.
No i co teraz zrobi? O i teraz go tu podpalę.
O! Teraz mnie nie... Tu podpalić chce mnie, przecież ona wszystko zjara! Podpaliła mi kota!
O nie!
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 Mój kot!
Nie!
Mój kot!
Nie!
Rozwaliła mi kota na naszych Co?
O nie! O nie!
O kurde, ja oczywiście udaję, że tego, wiecie, jakby, że to nie ona, ale ja cię sunę zjarała mi kota, rozumiecie to?
O nie! Czemu nie szło go zgasić? No nie!
Wow, chciała mnie podpalić. Dobra, to było dość dziwne, słuchajcie. W takim razie ja udaję, że nie wiem w ogóle, co się stało, że tutaj jakby, wiecie, mnie nie było, znaczy jej nie było, więc jakby wszystko spoko, no nie?
O nie, i teraz będę musiała mu powiedzieć, że kota rozwaliłam.
<laughs> Ta, no na pewno się przyzna, ale słuchajcie, skoro ona chciała mnie zamknąć w tym klocku z obsa, to ja mam pomysł, że my zamknijmy ją w klocku z obsa.
Kurde.
Mamy przecież tutaj jedną łopatę, mamy tutaj drugą łopatę, więc jak najbardziej jesteśmy w stanie coś takiego zrobić i ona tak by się wkurzyła.
No i co znowu jeszcze zrobisz? Co będziesz jeszcze chciał zrobić?
Ona by się tak wkurzyła. Tylko czy ona cały czas ma niewidkę? Czekajcie, ona sobie chyba dorzuca w ogóle tą potkę. Mam wrażenie, że już te 8 minut minęło, ale raczej ma 8-minutowe potki, bo ja 3-minutowe to robię strasznie rzadko.
No idź, idź, co jeszcze rozwalisz?
Znaczy, no może miała trójkę, ale nie słyszałem, no nie? W każdym razie, moi drodzy, wpadnijcie jeszcze na sklep www.abra.yt. Nasza wspólna kolekcja Abra i Juli Team jest to oczywiście do zakupienia. Są bluzy z kapturem, bez kaptura, koszulki, kubeczki, plecaki czy nawet podkładki pod mysz.
Jak uderzę z tego?
Wpadaj i zamawiaj www.abra.yt. Pierwszy link w opisie. Taki kozacki Aberka tutaj widzisz, tu jest kozacki skin Juli, tutaj... Aha, ja sobie stoję. Ona mnie zabudowała. Ej, dobra, to ja się nie ruszam w takim razie, słuchajcie. To ja się tutaj za bardzo nie ruszam.
<laughs>
Zobaczymy, co ona, słuchajcie, tutaj... Nie, nie, ona zabudowuje w klocku, kiedy ja awczę.
Dobra.
Serio? Serio?
<laughs> A teraz mogę tam wrzucić ogień do środka?
Ja. I to ją jara, i to ją jara, nie, no nie wie. Dobra, jeszcze mnie podjarała. Dobra, czekajcie, czekajcie, bo ja teraz mam delikatne tarapaty, więc wiecie co, ja ucieknę sobie tutaj dołem. Ja sobie tutaj ładnie, pięknie przejdę dołem, patrz, tutaj zrobimy sobie tak, dobra, uciekłem. Okej,
Dobra, jak będzie? Kurde, wyszedł.
udaję, że nie wiem, co się w ogóle, słuchajcie, tutaj stało. Przecież nikt wcale mnie nie śledzi, tak?
Ja w ogóle rozwalę później to.
Nie, no ten w ogóle hełm widoczny, co to jest? Ale dobra, my sobie...
Dobra, mam jeszcze 2 minuty tylko, dobra.
Ma 2 minuty, okej, dobra, ale słuchajcie, nie wiemy, ile ma potek. Czy to jest wszystko, czy może nie. Ja tak czy inaczej podejdę sobie tutaj i zacznę sobie rozkopywać. Ona na pewno oczywiście nie będzie wiedziała, o co w tym wszystkim chodzi, no bo skąd miałaby to wiedzieć?
Co on robi w ogóle? Dobra, ja się odsunę, bo...
Wejdziemy sobie tutaj, słuchajcie, patrzcie niżej, okej.
Ja mnie tu utopi pewnie.
Dobra, okej, ona chce, ona myśli, słuchajcie, że ja będę chciał tutaj jej wrzucić wodę, ale no dobra, spoko, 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 git, tylko ja ci powiem w ten sposób, no nie? Kurczę.
No i teraz ci coś tam wrzucę.
Ona mi zaraz coś tam wrzuci, no ale dobra, słuchajcie, jakby to jest bardzo mocne, że skąd ona mogłaby wiedzieć, że ja to robię, słuchajcie, aha.
Robię to dla niej. Chyba że ona się już domyśliła, że ja się domyśliłem, że ona mnie podgląda. Okej, dobra, to strasznie pogmatwane, ale...
Ej, ale śmiesznie, bo ten nick cały czas widać pod tą ziemią. Kurde.
Okej, ale ona, słuchajcie, mi nawet pomogła. Ona mi nawet pomogła, bo patrzcie, w tym momencie ona przecież mi, no, zrobiła sufit z obsa. A ona zaraz będzie tutaj siedzieć w środku, więc to wcale nie był taki zły pomysł.
Dobra. Mam tylko minutę, to muszę się gdzieś tu skitrać.
Dobra, słuchajcie, zrobimy coś w tym stylu. Okej, okej. Ona chce się, słuchajcie, gdzieś tam skitrać. Dobra, tam, dobra, git. Niech się, słuchajcie, tam kitra. Ja oczywiście zaraz ją tutaj ładnie, pięknie wpakuję. Skoro...
Nie, nie mam kilofa, mam kilof.
Aha, ona nie ma kilofa. Nie, ma kilof, dobra, czyli będzie miała jak uciec, ale chyba nie najprostszą drogą. Dobra, słuchajcie, i teraz tak, tutaj trzeba będzie zrobić tak.
Będzie mnie tu widział bez tej potki? Nie. Dobra.
Kurde, ej, trzeba skopać troszeczkę, słuchajcie, sufitu. Trzeba będzie zrobić ewidentnie trochę skopywania sufitu, bo nie mam jak tutaj tego dokończyć. Patrzcie, tutaj, czekajcie, jeden klocek.
Dobra, na shifcie to jak będę, to chyba mnie nie... Dobra.
Aha, na shifcie, dobra, ej nie, ona myśli, że na shifcie jej się uda, nie, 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 proszę, nie.
Gdzie on jest? Tam łazi. <laughs> Co on tam robi? Znaczy, co on kopie?
Ej, dobra, słuchajcie, zrobimy jej tutaj cele i ją naprawdę tutaj wpakujemy, bo ona na to zasługuje. Patrzcie, dobra, mamy idealny teraz klocek, teraz tak, z tej strony...
Mam 16 sekund, mam jeszcze jakąś poteczkę?
<laughs> Ma 16 sekund.
Mam.
Dobra, ma jeszcze potkę, spoko, dobra, ja tutaj widzę, słuchajcie, Juli sobie siedzi. Dobra, zrobimy w takim razie coś takiego.
To mam zrobić pod siebie, rzucić. Okej, dobra.
Dobra, okej, rzuca pod siebie, pokaż, pokaż, pokaż. O, ty faktycznie rzuciła!
Dobra, hihi.
Faktycznie rzuciła pod siebie potkę, dobra.
Ile mam? 8, 7 minut, dobra.
Wszystko spoko, dobra, czekajcie, tutaj trzeba by było wejść...
I co tu robi?
A, czekajcie, zrobić tylko jeszcze jedną rzecz. Trzeba tutaj zrobić na pewno jeszcze jedną rzecz. Trzeba rozwalić to.
Weszłabym za nim, ale się boję.
Teraz trzeba zrobić to, teraz trzeba zrobić to, dobra, teraz trzeba zrobić to, okej, spoko. I teraz udajemy, słuchajcie, że my się na przykład, nie wiem, patrzymy w dół, czy ona tutaj jest, czekaj, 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 czekaj. Dobra, trzeba by było... O, dobra.
Co chciał zrobić?
Ja nie mogę, słuchajcie, jej tutaj ewidentnie, wiecie, jakby zbyt pochopnie uderzyć.
Właśnie tam.
Ona musi sama, słuchajcie, tam wpaść. Dobra, ej, uderza mnie, uderza mnie. Ale wiecie, ja muszę to zrobić tak, żebym totalnie
To sam sobie wybudował i będzie siedział?
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
<laughs>
Ja udaję, że tutaj nic się absolutnie nie dzieje. Tutaj, patrzcie, przejdę przez jej skin, ja absolutnie nic nie widzę. Dobra, tutaj ciach, dobra.
Co tu jest? Ej!
Uderzyłem, kurde. Kurde, udaję, że tutaj coś, słuchajcie, uderzam we wszystkie strony świata. We wszystkie strony świata tutaj uderzam, przecież tutaj nic się absolutnie nie dzieje.
Co on robi w ogóle? Zboże zbiera, czy co?
Tutaj zboże zbieram, może być, że zboże zbieram. Kurde, rzecz w tym, że słuchajcie, ona nie jest w stanie tam wpaść. W takim razie, słuchajcie, poszerzyłem tutaj delikatnie wejście. Mam nadzieję, że może teraz zadziała.
Dobra, on mnie nie widzi, to ja tam wejdę i zobaczę, co on tam robi w ogóle.
Tutaj byśmy byli w stanie, patrz. <laughs> Jeżeli ona chce tam sama wejść, nie wierzę.
Nie, nie, on leci pierwszy.
Dobra, wskakuj tam, wskakuj tam.
No nie.
I teraz ciach, i teraz ciach.
Co on tu chciał zrobić?
I teraz ciach, i teraz ciach, i teraz ciach, i teraz, słuchajcie, od góry.
Nie! Dobra, ja czy to mam rozwalić?
O, teraz ciach.
Kurde.
Ej, ona mówiła, że ma kilof, ale ja bym bardzo, bardzo chciał, słuchajcie, wejść tutaj od boku i patrzcie, tutaj rozkopać klocek.
<laughs> Ja mam poteczkę, to jak mnie widział? Dobra, mam 5 minut, to ci jakoś tutaj jeszcze ten.
Boże, czym ja mam to No.
<laughs> Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to! I teraz ja ją troluję.
Nie, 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 no kurde, on mnie nie może widzieć, przecież mam tą.
Ja ją teraz troluję. Patrz to, patrz to, patrz to, czekaj, czekaj. Ja mam zapalarę.
Kurde, tego się nie da rozkopać tym. O, nie, nie!
Ja mam tutaj zapalarę. O kurde, o kurde, bele, nie? Ej, to jest mega mocne. To jest...
O nie, nie, i to się da rozkopać. Jak ja mam to rozkopać teraz? Nie no, ja mam ile jeszcze mam? 2 minuty mam.
Ona chce to, słuchajcie, rozkopać.
4 minuty. Jak ja mam to rozkopać?
Dobra, czekaj, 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 bo ona to za sekundę, słuchajcie, rozkopie. I... O, dobra, zakryłem się. Zakryłem się.
Ja mam to rozkopać? Kurde, no i ta potka nie działa w ogóle, jakiś oszukany mi dał.
<laughs> Jak nie działa? Oczywiście, że działa. Dobra, gościu, zrobimy. Ty, rozkopała się! O kurde.
Jezu!
Nie, nie!
Dobra, dobra, że jakoś uciekać stąd.
Gdzie ona jest teraz? Czekaj, czekaj. Lecę za nią, lecę za nią.
Aha, ile mam? Ile mam? 4 minuty.
<laughs> Lecę za nią na shifcie, patrzcie!
Dobra, dobra, muszę się tutaj skitrać.
To nie!
Dobra, i tu do góry. A co jakby mi całe postawił wszystko z tego kurde obsydianu czy coś?
Nie, ej, jeżeli ona mnie nie widzi, to jest za dobre.
No to jest tak...
To jest za dobre. Ej, dobra, cofam się, żeby ona mnie jednak nie zauważyła, tak?
Jezu, nic nie widzę.
Ale <laughs> patrzcie na to!
Dobra, muszę się czymś podbudować.
Co tu się w ogóle dzieje? To jest padaga totalna. Dobra, jest tutaj.
A typ w ogóle.
Ej, totalnie, totalnie masakra.
O, dobra, wyszłam, wyszłam.
Dobra, czekaj, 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 leci do góry. Chyba leci do góry, w takim razie ja się tutaj podbuduję.
Dirt.
Dobra, okej, ona tutaj jest. Dobra, podbudowała się.
Nie jest dirt, nie wiem.
Nie wierzę, nie wierzę.
Co on tu Co on tu robi w ogóle?
Autentycznie, słuchajcie, nie wierzę.
Nie, mnie troluje, kurde, ja mam 3 minuty to jest niemożliwe.
Ej, a skąd ona? Ona nie, przecież ona nie... Aha! Zobaczyła, że ja bokiem wszedłem. Zobaczyła, że ja bokiem wszedłem. Natomiast ja sobie zrobię tędy. O, dobra. Ej, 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 widzi mnie? Czekaj, widzi mnie. Widzi? A ja znowu udaję, że przechodzę przez jej skina i nic się nie dzieje, nie?
Co jest, co jest? No co jest?
Ej, to... <laughs>
<laughs> Za typ w ogóle.
Dobra, ej, nie, mam genialny pomysł, słuchajcie, wejdziemy tutaj. Wejdziemy tutaj, ja sobie tylko zabiorę, słuchajcie, przycisk. Dobra, okej, ona mnie chyba uderza, czy to był szkielet? Ej, nie, chyba ona mnie tutaj uderzyła.
Dobra, idź, idź.
Dobra, wezmę tutaj drzwi, słuchajcie, i spróbujemy zamknąć ją w pierdlu.
Ej, no to co, on mnie niby nie widzi, ale nie widzi?
Dobra, słuchajcie, leci za mną, leci, w ogóle jeszcze strzały w tym hełmie ma.
Co ty chcesz? Co ty chcesz szukać w tym więzieniu?
Co jest w ogóle grane? Dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Którą celę byśmy wybrali? Ja myślę, że moglibyśmy wybrać celę, słuchajcie, tą. O, moglibyśmy, słuchajcie,
Kurde, ja się boję, bo on już mnie zabudował w ziemi i mnie pewnie gdzieś zamknie.
moglibyśmy tą celę wybrać, tylko tak, czy tu jest w ogóle jak wyjść?
Ale mam jeszcze 3 minuty, to jest niemożliwe.
Słuchajcie, ona ma kilo, więc mogłaby uciec, ale zawsze będzie to zabawne, że ja po prostu bym ją tutaj w tym, słuchajcie, zamknął. Więc w takim razie biorę tutaj drzwiczki, stawiam tutaj drzwiczki, robię tak.
Ej!
<laughs> Moi drodzy, ej nie, serio, trollowanie Juli to była najlepsza rzecz na świecie.
No jak?
Wy subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i oczywiście wpadnijcie na sklep www.abra.yt, pierwszy link w opisie, kozackie bluzy, koszulki, kubki. Spójrzcie na to, jaki fajny wzór Abra i Juli Team. Czekają właśnie produkty w różnych kolorach, a także i różne inne gadżety.
Kurde.
Pierwszy link w opisie, a ja wam życzę dobrego dzineczka, eleczko i pół!